Siema, siema, siemanko. Witam was serdecznie. Korzystając z okazji, że mam chwilkę wolnego czasu i pogoda sprzyja. Jest sobotni wieczór, godzina ósma piętnaście. Udało mi się wskoczyć na parę chwil na sprzęta i nakręcić dla was jakiś materiał. Dzisiaj porozmawiam sobie o pewnym wypadku, który miał miejsce w tym tygodniu. Większość pewnie już wie, o który będzie chodzić. Ale dla nieświadomych powiem, że w wypadku motocyklisty, no nie do końca, bo pan niestety nie miał uprawnień do kierowania motocyklami, ale osoby, która była niepełnosprawna, nie, nie miała po prostu rąk. W wieku dziewięciu lat ponoć straciła ręce w wyniku wspinaczki na jakąś linię wysokiego napięcia, została porażona prądem i niestety musieli mu amputować ręce, ale teraz nie wiadomo, czy ręce jako, e, jako ręce w sensie, nie wiem, na przykład do łokcia, tak, czy, czy chodzi tutaj stricte o dłonie. Tak czy siak w przypadku kierowania motocyklem zbytnio nie ma to znaczenia, bo e, doskonale zdajemy sobie sprawę, że aby kierować takim zwykłym motocyklem, no to należy ręce mieć sprawne, no, w sensie dłonie. E, wystarczy e, no, chociażby rolgaz, no albo chociażby sprzęgło, nie mówiąc już o najważniejszym moim zdaniem hamulcu. Tak więc e, motocyklista, który nie posiadał uprawnień, jechał bez rąk, na motocyklu, który notabene nie był przystosowany, nawet nie zdaje sobie sprawy, jak można przystosować motocykl do kierowania nim bez użycia rąk. E, nie miał też ponoć protez, mimo że na zdjęciu, które widziałem na jakimś portalu e, bodajże policji, policji e, jakieś tam coś, coś kurczę miał na sprzęgle. Nie wiem, co to było, czy kawałek protezy, czy to jakiś, jakiś tutaj knyw. Zdjęcia były na tyle niewyraźne, że niestety nie można było tego jednoznacznie stwierdzić. Ale powiedzmy sobie, że e, motocykl nie był przystosowany do kierowania przez taką osobę. Motocyklista, osoba, która kierowała motocyklem, nie miała uprawnień. No i niestety straciła na panowanie nad motocyklem, uderzyła wpierw w drzewo, obiła się od tego drzewa jakoś tam i uderzyła w betonową barierkę, murek czy coś takiego i niestety Z tego, co piszą media, niestety nie są spójne. Jedni piszą, że zginęła na miejscu, drudzy, że po kilku godzinach w szpitalu. Chciałem tutaj poruszyć rzecz, która jest tutaj dyskusyjna. Mianowicie pasja nad rozsądek. E, wiadomo, że każdy z nas, jeśli prowadzi motocykl, można powiedzieć z przymrużeniem oka, jest to dla niego pasja, tak? Bo no nie jest to, nie jest to e, gra w bierki, nie jest to e, no nie wiem, zbieranie znaczków, tak? Jest to po prostu kierowanie pewnym pojazdem, ale, ale dla nas jest to wiadomo, że troszeczkę nawet więcej niż, niż tylko kierowanie pojazdem. Jest to e, niejednokrotnie styl życia, <laughs> no, no nie wiem, no, dużo rzeczy na przykład można pod, podciągnąć pod, pod całą zabawę z motocyklami. E, ale no, wracając do stricte do tego pana i wypadku, no kurczę, nawet nie wiem, co mam o tym sądzić, bo z jednej strony fajnie, że miał koleś pasję, tak, no, no pasję, no, no niech będzie. E, chciał się jakoś tam spełniać, nie wiadomo ile razy tym motocyklem jeździł, czy, czy jeździł dłuższego czasu, czy po prostu była to potrzeba, e, potrzeba chwili, która zrodziła mu się w głowie e, w niedalekiej przeszłości. Ciężko tutaj stwierdzić, ale no niestety w tym przypadku jestem zdania, że będę trochę dyskryminował takie osoby, można by to tak nazwać, no. Ubolewam nad tym, że, że, że tacy ludzie muszą sobie radzić rzeczywiście z życiem, no, z życiem, które notabene nie jest łatwe. Muszą sprostać problemom dnia codziennego. No a tutaj na dodatek jeszcze prowadzić motocykl. No, kurczę, ciężka sprawa. Jestem ciekaw, jakie wy macie zdania na ten temat. Moim zdaniem, e, jeżeli już posiadał taką pasję, musiał, musiał po prostu, miał takie pragnienie, żeby jeździć sprzętem, no to mógł bardziej się, że tak powiem, e, przygotować do tego, tak? Naprawdę nie wiem, jakie są możliwości, bo nie, zgłęb- nie zgłębiałem tego problemu, ale myślę, że jakieś rozwiązania mogłyby być e, bardziej sensowne niż, niż prowadzenie motocykla przygotowanego domowymi jakimiś tam sposobami. Nawet nie, nie zdaję sobie sprawy jakimi. Więc ciekaw jestem, jakie wy macie na ten, na ten temat zdanie. Niestety życia mu już nie wrócimy, co jest przykre. Za każdym razem oczywiście, jak ginie ktoś na motocyklu. Ale trzeba być niestety odpowiedzialnym i jeśli tej odpowiedzialności troszeczkę brakuje, to niestety konsekwencje tego mogą być takie, jak, jak właśnie opowiadam. Niestety śmierć, tragedia.
Ale wracając troszeczkę do przyjemniejszych rzeczy. E, nie wiem, czy wiecie, Adam Motovlog zaczął swoją wędrówkę po Polsce, niestety już z przygodami, ale bardzo szybko się ogarnął dzięki pomocy Pitstopa. I jedzie z tego co wiem dalej, jest już w Warszawce. Tam lata z chłopakami, między innymi z Lubię Odpierdalać, z Ochanem Czarkiem. Eee, kto tam jeszcze? Niżu chyba dojechał do nich. Tak coś dzisiaj czytałem. Także na pewno fajna zabawa. Szkoda, że tak daleko. Co się odwlecze, to nie uciecze, ale Adam prawdopodobnie przyjeżdża do Poznania. Będzie okazja się tutaj z nim spotkać, polatać, pogadać, wypić pewnie jakiegoś bronka. Także, także oglądamy, oglądamy perypetie Adama. Tam jacyś motocykliści. Kibicujemy mu, aby dalsza droga była już bez negatywnych przygód, aby spotykały go tym razem te same dobre rzeczy. I trzymamy kciuki, żeby wszystko się udało zgodnie z planem. Ja jeszcze sobie tutaj troszeczkę dzisiaj polatam, ale kończę nawijkę. Krótką zresztą. Także trzymajcie się i do, do następnego razu. Cześć!
Surreal to me, how you make me feel wild and calm at the same time. Never felt so alive. Thought I was crazy until I reached out and saw your hand there waiting for mine. Like the stars had all aligned.